Ziemia nie jest wieczna. Według naukowców nadejdzie dzień, gdy tlen zniknie, a nasza planeta stanie się martwa. W czasopiśmie Nature Geoscience opublikowano badania naukowców Ozaki i Reinharda. Ich symulacje pokazują, że atmosfera bogata w tlen może zniknąć znacznie wcześniej, niż ktokolwiek przypuszczał. Warunki, które dziś czynią Ziemię przyjazną dla życia, są jedynie chwilowe. Z biegiem milionów lat Słońce będzie świecić coraz jaśniej. To podgrzeje powierzchnię Ziemi do temperatur przekraczających punkt wrzenia wody. Oceany wyparują, a atmosfera zacznie zanikać. Bez wody, bez tlenu. Życie, jakie znamy, przestanie istnieć. Planeta zamieni się w pustynną, spalona kulę przypominającą Marsa. Naukowcy podkreślają, istnienie ludzkości i biosfery ma kosmiczny limit czasu. Wszystko jest nierozerwalnie związane z ewolucją Słońca. Nie jesteśmy tu na zawsze. Czy myślisz, że człowiek zdąży opuścić Ziemię, zanim zgaśnie jej ostatni oddech?
Co o tym sądzisz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zostaw lajka i subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej niż inni.